CRM SIM – innowacyjne połączenie interaktywnych szkoleń online i gry biznesowej. Dziś pokażę Wam, jak zalogować się do gry i skorzystać z kolejnych modułów. Wchodzimy na stronę crmsim.com, klikamy Registration, następnie podajemy nazwę użytkownika, e-mail oraz akceptujemy regulamin. Na maila otrzymamy link aktywujący usługę. Następnie po przejściu na stronę musimy podać hasło i po zakończeniu rejestracji przechodzimy na stronę logowania, podając nazwę użytkownika i hasło. Po zalogowaniu się widzimy panel gracza. Możemy tutaj wypróbować samą grę, natomiast jeśli chcemy skorzystać z pełnej wersji gry, należy ją opłacić przez PayPal. Po odblokowaniu logujemy się do pierwszego modułu. Po prawej stronie widzimy okno gry i nasz wirtualny przełożony obecnie przekazuje nam informacje, jakie mamy wykonać w samym systemie CRM. Pierwszym zadaniem jest założenie leada, czyli potencjalnego klienta w systemie. Przechodzimy do sprzedaży. Według tego, co podpowiada nam gra, wpisujemy temat potencjalnego klienta, imię, nazwisko i telefon kontaktowy. Warto pamiętać, że każdy krok wykonany w grze jest zapamiętywany i w każdym momencie możemy kontynuować wykonywanie zadań z danego modułu.